Cześć wszystkim, ja jestem Dyziowa. Dzisiaj chciałam zaprezentować moją całą hodowlę ptaszników. Dzisiaj przybyły do mnie 4 pajączki. Dwa Holothele incei, Nhandu Vulpinus i Thrixopelma ockerti. Same maluchy. A więc zaczniemy od najmniejszych. To jest Thrixopelma ockerti. Tak. Nhandu Vulpinus. Fajny maluszek. Grammostola Rosa Red. Schowała się. Który potem L5, L4. Avicularia versicolor, której nie widać. Tu. Piękna Avicularia versicolor. Młodziutka L4. Dwa razy Holothele incei. Nie robię grupówki na razie, bo znając moje szczęście, to pewnie umarłyby, pozagryzałyby mi się. Takie już mam szczęście, ale może w przyszłości. Jak będzie ich więcej. Na razie tylko takie ujęcia, bo nie mam statywu, nie mam drugiej ręki, żeby pokazać wszystkie. A więc tak. Znaczy pokazać je z pojemnika. A więc tak, to jest Nhandu coloratovillosus L7. Tapinauchenius violaceus. Schowała się, szykuje się do wylinki. Na razie ma tu totalny rozpierdziel, a nawet chyba teraz będzie liniec. Nie wiem. Nie, nie położyła się jeszcze na plecach. Myślałam, że się położyła na plecach. Ale to tylko tak się wydawało. O, jest. Ma tutaj totalny rozpierdziel, ale to tylko tak na razie. Tam jest Nhandu Chromatus L11. Niedawno wyliniał. Tutaj Avicularia purpurea też niedawno. No, niedawno po wylince w sumie. No, jak ją tutaj pokazać? O, jest tam. No, trochę widać. To na razie tylko taki wgląd w hodowlę. Psalmopoeus irminia.
Tak ledwo ją widać. Ale jest. No i jeszcze nie pokazałam mojej pięknej samiczki Brachypelmy Emilii. Jest super spokojna. Na razie jest. Dałam ją tutaj do tego pojemnika, bo ma za duże terrarium, nie miałabym gdzie tutaj umieścić go. Bardzo ładna samiczka. Mi się bardzo podoba. Bardzo spokojna. A to jest Nhandu chromatus, który jest bardzo agresywny. Także to tyle. Jakby przyszły mi jakieś nowe pająki czy coś, to oczywiście umieszczę filmik z unpackingu. Teraz nie chciało mi się nagrywać właśnie żadnego filmiku, zwłaszcza z unpackingu, bo nie mam statywu i to był dla mnie problem. Jakieś przekładanie czy coś umieszczę oczywiście. I teraz prawdopodobnie przybędzie do mnie Babycyrus Jacksoni Skorpion, mój pierwszy skorpion. Jeden, którego zamówiłam, oczywiście nie przeżył podróży i taki malutki Babycyrus jak Jacksoni L3 chyba. No i nie przeżył i teraz prawdopodobnie osoba, u której zamówiłam, prześle mi drugiego. No i to by było na tyle. To jest moja cała hodowla. Mam nadzieję, że się będzie powiększać. No i dzięki za obejrzenie i cześć!